Drodzy Państwo, serdecznie witamy na Kłodzkim Rynku. Punktualnie o dziewiątej rusza stąd czterdziesty szósty Lew Kłodzki. To w tym roku rajd okręgowy i Super K J S. Jak widzą Państwo, nie zabraknie na rajdzie również takich smaczków jak Polonez dwa tysiące, za kierownicą którego wielka historia motoryzacji, wielokrotny mistrz Polski i Europy w różnych dyscyplinach sportowych. Dziś odbudowanym w Wałbrzychu wspaniałym Polonezem. Mam nadzieję, że pan Jerzy za moment powie kilka słów o, o tym właśnie samochodzie. A my, drodzy Państwo, przed startu rajdu okręgowego rozgrywanego w ramach czterdziestego szóstego Lwa Kłodzkiego dołączył do nas pan Wiesław Tracz, wiceburmistrz Kłodzka, który za moment startował będzie załogi, a ja powracam do pana Jerzego Mazura, legendy polskich rajdów i różnych innych dyscyplin samochodowych. Panie Jerzy, przyprowadził pan wspaniały egzemplarz Poloneza dwa tysiące do Kłodzka. To model bardzo historyczny, wyjątkowy, z wielką pieczołowitością i sentymentem odbudowany w Wałbrzychu.
E, tak, myślę, że wszystkim tu Państwu ten samochód jest znany, może akurat nie ten, ale przecież wiemy, kto startował, wszyscy, wszyscy od Hołka, Mariana, Janusza Szeli startowali takimi samochodami. Ja miałem też okazję wystartowania w rajdzie Monte Carlo w dwa tysiące jedenastym roku. Ten samochód miał, ma dwulitrowy silnik, około stu dwudziestu koni, krótką skrzynię, e, oczywiście most dyferencjal. No i tutaj nie ma wspomagania kierownicy. Na Monte Carlo ja założyłem wspomaganie. Wiemy, że na Monte jest co kręcić i gdzie kręcić. I no niestety tak się złożyło, że to wspomaganie e, uległo uszkodzeniu już po starcie w Warszawie. No wiemy, co to jest jechanie, a zwłaszcza tak dużym i ciężkim autem bez wspomagania. A, ale to tak jest. E, najlepsze są samochody proste, czyli seryjne. Mówię o rajdowych samochodach, czyli tak zwana N-grupa. E, za moich czasów była A-grupa, B-grupa i tak dalej, i tak dalej. I cokolwiek się zrobiło, zmodyfikowało w tej A, B grupie, niewiele to może dawało, ale wtedy rękawy, obojętnie czy w kombinezonie, czy w kurtce, były podwinięte nie tylko do łokcia, ale i do ramion, bo co chwilę trzeba było coś robić. No tak to, tak to jest z motorsportem, może są to przygody.
Myśmy ich w Monte Carlo mieli wiele, od samego startu do samej mety. Jak już tak mogę, a jest minuta, ponieważ jest tutaj środowisko, to kolebka Kłodzko, Kotlina Kłodzka, kolebka rajdów. Startowałem tu w latach siedemdziesiątych właśnie w rajdzie jeleniogórskim, w rajdzie kłodzkim później, później ostatni rajd Polski w siedemdziesiątym piątym roku. Także, ale widzę, że już wjeżdża pierwszy samochód na rampę, oddaję mikrofon.
Drodzy Państwo, do rozmowy z panem Jerzym Mazurem jeszcze powrócimy, bo to, drodzy Państwo,